MOSiR Mysłowice w przyszłym sezonie po raz pierwszy w historii wystąpi na zapleczu Ekstraklasy. Mysłowicki klub zagra na pierwszoligowych parkietach w miejsce Skry Bełchatów, która postanowiła po zakończeniu rozgrywek wycofać zespół z dalszych gier.
Podopiecznym Sebastiana Michalaka nie udało się w minionym sezonie awansować do wyższej klasy rozgrywkowej. W ostatnim etapie mysłowiczanki musiały uznać wyższość drużyny z Andrychowa. Jednak decyzja bełchatowskiej Skry o rozwiązaniu sekcji seniorek otworzyła przed Mosirem drzwi do pierwszej ligi.
Nie my jakby zabiegaliśmy o to, tylko pierwszy kontakt się pojawił ze strony Bełchatowa. To on chciał udostępnić miejsce zespołowi takiemu, który ewentualnie będzie stabilny i finansowo, i organizacyjnie, i w sensie prowadzenia grup młodzieżowych.
Zaskoczenie zaskoczeniem, ale przyznam, że bardzo się cieszymy. Mam nadzieję, że sprawdzimy się po tym pierwszym sezonie i będziemy reprezentować nasze miasto po raz pierwszy w historii w pierwszej lidze.
Rozmowy między działaczami Skry a Mosiru trwały od jakiegoś czasu. Dlatego też mysłowicki szkoleniowiec prowadził równolegle rozmowy z zawodniczkami. Jednak za wcześnie jeszcze na informacje o składzie występującym na pierwszoligowych parkietach. Jedno jest pewne.
Zawsze jestem takim umiarkowanym optymistą. Ja bym chciał, żeby zespół po pierwszym sezonie nie podzielił roli zespołu z Pszczyny, czyli awansowali i spadli. Bardzo bym chciał, żebyśmy pierwszy sezon utrzymali się w tej pierwszej lidze. Chcemy na każdej pozycji wzmocnienia, łącznie z pozycją libero. Także generalnie przymierzamy się do zmian w pierwszym zespole około 5-6 osób.
Zmiana klasy rozgrywkowej to dla mysłowickich siatkarek radość, ale również duże zaskoczenie. Gdyby nadal grały w drugiej lidze, teraz odpoczywałyby po męczącym sezonie. A tak?
Nie spodziewałyśmy się czegoś takiego, takiego obrotu sprawy. Myślałyśmy, że przyjdą jakieś wzmocnienia i żeby wywalczyć awans w przyszłym sezonie. No ale jeżeli stało się tak, a nie inaczej, no to trudno, no trzeba przychodzić i grać. Szczerze mówiąc, nie jesteśmy zadowolone bardziej z tego wykupienia ligi niż normalnego awansu. No ale na pewno cieszymy się po części, chociaż wolelibyśmy wywalczyć własnymi siłami ten awans. No trudno, każda teraz myśli, co będzie dalej, jeżeli jesteśmy w tej pierwszej lidze.
MOSiR jako druga drużyna obok Sokoła Chorzów wystąpi na zapleczu Plus Ligi. Siatkarki z Mysłowic w przyszłym sezonie będą miały szansę swoją grą udowodnić, że są drużyną, której miejsce w pierwszej lidze nie jest przypadkiem.